Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Zaczynamy tutaj paczuszką napastnik N K. Wygląda mi na Moratę, skoro jest to Como. Moi drodzy, w każdym razie trwa poranna transmisja aktualnie na Kiku. Potem w okolicach kontentu będzie też drugi live'ik, ale jeżeli są tutaj poranni gracze lub pracujący zdalnie, to zapraszam serdecznie na streamka. No i teraz, moi drodzy, zobaczymy spektakularne historie, bo podziało się naprawdę nieźle. Startujemy! Pamiętajcie o f coins kropka g g, gdzie możecie kupić i sprzedać coinsy na P C, PlayStation i Xboxa z kodem United, który daje wam pięć procent więcej, plus jako jedyny kod daje wam szansę na wygranie w giveawayu konsoli PlayStation pięć. Transakcji możecie dokonać przelewem, kartą, a nawet blikiem. Ekspresowa dostawa i przede wszystkim bezpieczna. Dodatkowo mnóstwo konkursów. Pamiętajcie tylko i wyłącznie kod United. Dobra, osiemdziesiąt plus i zobaczmy, co tutaj się dzieje. A dzieje się Nkunku z Milanu i Mgytse. No ten Nkunku myślę, że może być ciekawszą opcją nawet pod kątem jakiejś tam ewolucji, yy, więc lepiej go sobie póki co zatrzymać. Tutaj mamy Kina, Bia Zaneratto i Jimenez, bez historii. No i w trzecim piczku zobaczmy, co nam tutaj zagości. No już ten pik nam pokazał dzisiaj, że dziewięćdziesiąt jeden overale mogą tu lecieć. Oj, więc będziemy patrzyli, co tutaj się podzieje. Uwaga, dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus. Mamy sio. Islandia. Kojarzę z poprzedniej edycji. A tam chyba bez historii. No właśnie, tylko jaki overall ma w tej odsłonie? osiemdziesiąt cztery. Vigo Sotir. Eee, Okej. I oprócz tego Lo Celso, Vicky... No nie, nie, nie. Tutaj możemy szybko zapomnieć o tej paczce i czym prędzej podążyć do kolejnej. A w tej paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Mamy L P K, mamy Francję. Francja L P. Chyba Coman. Potężny Al Nassr. I do tego Inform. Dobra wiadomość. Będzie na przepałkę w przyszłości. No to próbujemy, proszę Państwa. Teraz poniekąd eksperyment, bo jeszcze za ósmą ligę dzisiaj nie otwieraliśmy tych piczków, a zaczynamy od dwóch pików osiemdziesiąt plus. Jest Greenwood, ciekawy, jest Grimaldo, jest Bernardo Silva. No dobra. No to tutaj Bernardo Silva osiemdziesiąt cztery. Zobaczmy, co będzie w tym drugim piczku. A w drugim piku Tillman jest inform, okej. Już te większe flary dawały nadzieję, że tutaj może być poddymienie, ale zawsze się przyda inform. dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus. Mamy sio. Jest Hiszpania. Jakiś Laporte chyba, co? No Hiszpania, Al Nassr. Więc tutaj musi być, słuchajcie, Inigo Martinez. No dobra, tutaj jednak się zaskoczyłem. Zapomniałem, że on tam przeszedł w ogóle. To był jeden z najbardziej zaskakujących transferów. O, paczka z Polonem. Pa, co się dzieje? Oj. Oj. No jednak tutaj bez pięknej historii. Spoko, spoko, D J Rabbit. O kurde. Andre Slot? Myśli...
Wiesz co? Warto kupić tę paczkę za coinsy. Bo sam Andres Lot tutaj widzę jakieś sześć koła. Tutaj na Quicksellach masz więcej, do tego myśliwy. Yy, no i to też Quicksell, no ale na plus jesteś w stanie wyjść. I kolejne nagrody. osiemdziesiąt plus przed nami. I proszę bardzo, Lucas Paqueta, Venagas i Danilo Pereira. Czyli tutaj mamy bez większej historii. No i teraz ten pik osiemdziesiąt dwa plus, a tutaj no są te piękne historie. Jest Moise Kean, jest Rrahmani, jest Sels. Dobra, to tutaj chyba tego Selsika. I patrzymy dalej, cyk. osiemdziesiąt cztery Diogo Costa i Hat, ok. Co ja mam na fotelu? Dobra, tutaj zacznijmy od tej premium. O, proszę bardzo, ekran w takiej paczce. Tylko że N K Hiszpania, La Liga. Oyarzabal, wszystko na to wskazuje, co? Że to będzie Real Sociedad, osiemdziesiąt dwa overall, Oyarzabal. Cyk. I do tego Jastrząb, Danjuma, piłeczki. No i teraz dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus. Proszę Państwa, kolejna paczuszka przed nami, a w niej, a w niej, a w niej, a w niej ten Rrahmani? Oj. Zwierzka, ale już wracamy. Jest Rrahmani osiemdziesiąt trzy overall. Do tego Dowbyk, Jimenez, Havertz, Frattesi, no nie. osiemdziesiąt plus. Piczek. Zaczynamy. Kolejne. Uwaga. Dudek. Enzo Fernandez, okej. On jest wymienny, więc spoko. I uwaga, jeden z trzech, osiemdziesiąt dwa plus. Guendouzi. McTominay, ej. Scott McTominay. Fantastyczny gagatek, tylko czemu on jest warty tak mało? Tego nie wiemy. Ale do tych wszystkich starterków serii A będzie dobry! Aitana Bonmati! Za Rivalsy dziewięćdziesiąt jeden overall, zdobywczyni złotej piłki. Chyba po raz trzeci wśród kobiet. I taki pik daje Aitanę, wartą ponad pół miliona końców. Dobra, dziesięć razy siedemdziesiąt pięć. Mamy walkoucik. Kurczę, przed chwilą tutaj <clears throat> podziały się takie rzeczy, tylko że Niemka? Bayern Monachium? L P? Nie wiem, czy jakaś zmiana pozycji, czy ktoś dostał jakiś upgrade? Nie kojarzę. Walkoutu na L P? Jeszcze ból osiem sześć, okej. No ale to pewnie będzie walkout, który będziemy często widzieć, znając życie. Yy, oprócz tej ból nic ciekawego nie widzę, chyba że Kulus... No nie, no Kulusevski bez historii. No i jeszcze jedna paczuszka, słuchajcie, została, ale to konto jest absolutnie nienormalne, nienormalne. Co paczka, to...
Tam był Gavi, prędzej Aitana, a teraz wielki Robert Lewandowski. Wielki Robert Lewandowski. Proszę Państwa, osiemdziesiąt osiem overall. Robert Lewandowski wjeżdża tutaj jeszcze na nasze ekrany. Witamy serdecznie Polaka Rodaka. Jeszcze Cristiano Ronaldo i Pogba. What the hell? Dobra, zaczynamy. osiemdziesiąt plus przed nami. I to będzie Kovacic, Fabinho. No dobra, niech będzie pan Kovacic. I teraz osiemdziesiąt dwa plus. I Greenwood En-Nesyri, pani Reiten osiem osiem. No i teraz pytanie, jak chodzi ta Reiten osiem osiem? Wartość piętnaście koła, ale pamiętam te wszystkie karty specjalne, w których naprawdę Reiten była wręcz nie do zatrzymania. E, tutaj mamy Palaciosa, jako najlepszego osiemdziesiąt cztery. I teraz jeszcze dwie paczuszki. dziesięć razy siedemdziesiąt pięć, P O i Portugalia. João Cancelo. No to jest Al Hilal, Portugalia. <clears throat> Więc tutaj bez zaskoczenia. O kurcze! Pana Araujo! dwadzieścia pięć tysięcy końców. Ale też overallowo bardzo sympatyczna ta paczka. Nice, nice. Paczuszka za trzydzieści pięć tysięcy. Jeseneczka. A na tej eneczce? Czy to jest Bakambu? Czy to nie, nie chyba? Chociaż zobaczmy. A, Banza, Banza, Banza. No dobra. I co nam tutaj przyniesie tym razem ten piczek? Jest De Vrij? Tylko że ten, z tym De Vrijem to za wiele podziałać nie możemy. Oprócz S B C. W drugim piczku natomiast jest James, Antonia Silva i Federico Chiesa. No i Chiesą jak najbardziej już na tam na skrzydełku można popylać, nie? dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus. Mamy walkout. Kto to jest? Ty. Rafin... Nie. Olise. Dobra. Jak zobaczyłem Francja, no to mówię nie, no to mówię nie, ale po sylwetce tam w tle, kurczę, wyglądał mi na Rafinhę. Ale niestety, niestety Olise, niestety Olise. Potem już flaga Francji potwierdziła, że to nie może być Rafinha. One more time, guys. One more time. osiemdziesiąt plus przed nami. osiemdziesiąt plus przed nami. I Ferland Mendy wjeżdża na rejony. Okej. Właśnie, ile Ferland Mendy kosztuje? Ale to jest dwadzieścia koła, dwadzieścia koła. Super, super. Let's go. No dobra, patrzymy dalej. Jest Manin, Kubo i Baltimore osiemdziesiąt pięć. Elegancko. One more time, one more time. I w kolejnym piczku Fabinho, Lo Celso, Lukaku. Dobra. Dobra, paczka dwóch kart piłkarskich. P S. Brazylia. Czekaj, czekaj. A to nie jest walkout. O, ho, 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 ho. Jest i nasza gwiazda kochana. Potężny Antony. Real Betis. Antony, że on taki tani, ta, taki dobry. Pięć?
pięć na jeden! Athletic Bilbao. Oni to robią pod mema, nie? Oni to robią pod mema. E, z tym Antonem, z tym, tym pięć na jeden, nie? Bo to jest aż, aż niemożliwe. Sunset osiemdziesiąt cztery overall, okej. osiemdziesiąt plus. Pik jeden z trzech przed nami. Jest Sonet, Sugita i Bernstein. Pani, która zawsze jest dużo warta pod kątem tych kart specjalnych w późniejszym etapie gry, z uwagi na swoją zwinność, no i że skrzydło to często tam osiąga jakieś tam wyższe ceny. Dobra, jeszcze ten pik. I patrzymy, i patrzymy. Retegui. Ekitike, no i mamy grywalnego gagatka na N C. Chociaż ta cena ostatnio widziałem, że spadła. No, poniżej dwudziestu k. Ale najpierw dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus. Tutaj mamy Lo, Szwedka. Jak Manchester to Rolfo. I to jest Manchester, czyli pani Rolfo. Tutaj przetransferowana do damskiego klubu Czerwonych Diabłów. Pani Rolfo, witamy serdecznie. Oprócz tej Rolfo jest Selska, Russo, Laimer, ok. I do tego Toaletti wraz z Salvio. Ale teraz mamy, słuchajcie, jeszcze tą pakę osiemdziesiąt trzy plus. No i zobaczymy. No tutaj z tej paki bardzo często coś fajnego, grywalnego leciało. P P, P P Niemka to chyba nie będzie grywalna opcja. Bayern Monachium. Kto to jest w ogóle z Bayernu Monachium na P P? Dalman, okej, no to bez historii tym razem, niestety.